A więc moja pani sąsiadka dała mi takie warzywo. Ale za Chiny nie wiem, co to jest. Więc idziemy właśnie się jej zapytać, co to jest do cholery. Dzień dobry!
Dzień dobry.
Jest pani sama?
Słucham?
Może pani rozmawiać?
A czemu nie? Możesz wejść.
A dobra, okej, to już wchodzę. Kapcie ściągnę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę panią, w ogóle...
Co to jest? Mama z tego nie zrobiła nic?
Co to jest? Znaczy, no bo nie wiemy, co to jest.
No jak to, bo wiedziałam, że mam, przyniosę, mama mówi, ona to wie, co to. Można...
A co to jest? Pani też nie wie.
Co to jest?
No co?
Albo cukinia, podobne do cukinii, albo kabaczek.
Czyli to jest cukinia albo kabaczek.
Można to już po prostu tu trzeba skórę, bo ona jest twarda chyba skóra i można sobie pokroić, prawdopodobnie usmażyć.
Tak. Aha, takie coś tam.
Jajkiem obtoczyć i usmażyć w bułku.
Takie kotlety jakby sojowe.
No.
Aha.
Ja myślałam, że to już dawno zrobione.
Nie no, nie wiemy za bardzo, co z tym zrobić. <laughs> No bo nie, tego nie sprzedają nigdzie nawet.
Pani Żur... Jak to nie sprzedałem się chyba... Pani Żurawska dostała 3 i wy macie. Znaczy ona sobie zrobiła na kwaśno, słodko, kwaśno, tak jak wiesz, jakby cukinię, jakby ogórki konserwowe.
Słodko-kwaśne. Aha, no taką, no.
Bo to można obrać i w paski pokroić ziarka, wybrać i sobie ugotować i pokroić, włożyć i zalewę sobie zrobić.
Tak.
I tak. A jadłeś ci to?
Nie, no nie.
Ale trochę tyle, co mamie dałam.
W słoiczku?
No.
No to i nie patrzyłem jeszcze.
Przecież mama mi słoiczek już oddała dawno.
No to mnie częstowała. Widzi pani. To jest moja mama. <laughs>
Ale powiedziała, że z Wojtkiem razem to zje.
No na pewno.
To była cukinia ala ananas.
Ala ananas, aha. No dobra.
To było słodkie.
No to powiem, bo już wiem, co z tym zrobić.
Na mamie nie?
No jest, ale po prostu to leży i tak nie za bardzo wiemy, jak to użyć. No ale już wiemy. Dobra, no to zaraz coś z tego upichcimy.
No co ty, no nie wiecie. Ja myślałam, że wy to dawno już zjedliście.
Nie, no jeszcze nie. No ale, dobra, dobra.
No bo to można na różne sposoby sobie zrobić.
Tak.
Obrać, pokroić i w słoik zagotować i mieć na zimę, dajmy na to zalewę zrobić.
Nie, to teraz chyba byśmy zrobili, póki jest świeże.
Nie wiem, bo ja tego nie robiłam, więc dlatego ci tak mówię.
Dobra.
Pytałam, mama mówiła, no pani przyniesie. No to ja przyniosłam z działki, dałam żurawski i wam dałam.
Tak. Dobra, dobra. To dzięki wielkie.
Zaraz pewno będzie padać.
I właśnie do tego służy to oto warzywo.